Witam na kanale Take Look. Sporo widzów naszego kanału pyta nas, jak usunąć plamy z potu, moczu i inne zabrudzenia z materaca. To poważny problem, bo na materacu przesypiamy 1/3 życia, powinien więc być czysty i pachnący. Zaraz pokażę, jak skutecznie takie plamy usunąć, a zapach zneutralizować. Zaczynamy! Potrzebujesz sodę oczyszczoną spożywczą, wodę utlenioną, płyn do mycia naczyń, spryskiwacz, szczoteczkę, rękawiczki i sitko. Wodę utlenioną przelewam do spryskiwacza. Kupisz ją w każdej aptece lub drogerii, bo to popularny środek do dezynfekcji skaleczeń. Do spryskiwacza dodaję jedną, dwie krople płynu do mycia naczyń, mieszam i mikstura czyszcząca gotowa. Plamy dokładnie spryskuję wodą utlenioną, aż będą wilgotne. Następnie delikatnie i krótko przecieram te miejsca szczoteczką. W kolejnym kroku posypuję spryskane miejsca z plamami sodą oczyszczoną. Używam sitka, aby sodę rozprowadzić równomiernie po całej powierzchni. Soda zneutralizuje brzydkie zapachy i odświeży materac. Ma działanie bakteriobójcze. Warto posypać sodą cały materac, jeśli jest przepocony. Pamiętajcie, używam tylko sody spożywczej. Pozostawiam sodę na materacu przez 90 minut. Po 90 minutach odkurzam materac i sodę. Plamy, jak widać, zniknęły, a materac pachnie świeżością. Dajcie znać, jak czyścicie swoje materace.
Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów.